Dobra, jest wszystko jest poprawione. Czy mnie nie ciśnie pasek o do kamery GoPro? Dobra, jest. Dobra, jest ustawione. Muszę się przygotować, żeby było y, ładnie. Y, elo, jestem Damian P dwa dwa jeden. I przepraszam, że nie na mój kanał, ale nie mogę na razie, nie mogę serii nagrywać tego, bo ja, moja seria to jest na live'a. I, Ra I Rafał poprosił mnie, żeby nagrał ja dla niego oczywiście vloga, bo ponieważ pojechał do miasta coś tam załatwić i po drodze kupić tanią kamerkę GoPro. Nie za sto złotych są takie, ale taką tanią, bardzo dobrą jakością i bardzo dobrym mikrofonem zbudowanym w kamerce GoPro. To nie chcę kupywać ze salonu albo w sklepie y, technologią, czyli tam gdzie są komputery, gry, laptopy, aparaty, telewizory. Powiedział, że kupi w Lombardzie albo od kogoś, ktoś sprzedaje taniej, a drożej kupił. Lajkuj, komentuj, udostępnij. I Rafał poprosił mnie, żeby nagrał vloga yy, z gospodarstwa jego tego i powiedział, jak to zrobię, to muszę ja do siebie puścić też. I chciałem powiedzieć, zapłacił Rafał mi za to, że, że nagrałem. I zapraszam też również na mój, no, na mój kanał. Też ja nagrywam. Mhm. Mhm. Dobra. A tutaj jest takie pomieszczenie takie, że tu siedzi i czasami tu Rafał się da zjeść śniadanie. I tu jest Rafała chałupa i Rafał mieszka. Jak Rafał na mój kanał nagrał odcinek, to ja teraz dla niego, yy, dla niego nagrywam. Rafał u mnie nagrał dla mnie, a ja dla niego nagrywam. Coś, żeby było sprawiedliwie. Tutaj jest buda dla psa. Gdzieś pies sobie lata, nie wiem gdzie, ale gdzieś lata. Ubrania Rafał dzisiaj sobie wyprał rano. Tacka, yy, o, taka tacka przeznaczona na kwiatki, taka dla ozdoby, tak kwiatuszki są. Bo tutaj taki ogródzik jest z grillem. I takie same tam było, ale to jest wersja parasolka, a tam jest bez. I tutaj zawsze Rafał robi grilla sobie. I drewna sobie naciął. I beczka. Nie wiem na co, ale mówią mi za na kapustę. Stare nasiona, paleciak, krajzerka i tam są deski. Deski w oknie. To są deski, bo szafę Rafał starą sobie rozwalił, bo nową kupił. A tu jakiś gruz. A tu mamy R C V, rozsiewacz, rozsiewacz wapna i nawozu i nowy kombajn Rafała do F A R M sześć sześć S.
Tu mamy takie co nie będę otwierał, bo mi się nie chce. Taczka, którą zostawili Ukraińcy, jak budowali. Kraj, y, karcer, myjka ciśnieniowa. Tutaj jakieś mamy stodoły, takie na nasiona, to można pos nasiona w workach, narzędzia, albo jakimś traktorem zaparkować pilnie. Nie będę otwierał, bo mi się nie chce. <coughs> Rafał to oczywiście na swoim vlogu pokażę, bo ja mam od kolegi pożyczony, pożyczoną kamerkę GoPro, bo on na tydzień nie potrzebuje, bo nie ma co nagrywać, jak pracy nie ma żadnej. Taczka Rafała. Ale, ale są, o sąsiada pożyczył i sąsiad zapomniał o, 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 o taczce i pomyślał, że zgubił i kupił nową taczkę. Tutaj jakiś gruz, nie wiem, jakiś złom. A tu mamy siemnik do kukurydzy, specjalny siemnik do kukurydzy, kosa dla ozdoby, bo kiedyś się kosą pracowało i teraz się powiesiło się i pasy, właśnie jaki tu klimat jest. A to jest gospodarstwo Rafała Sołtysa. Tu jest stary piec kaflowy, wywalił, bo nowy kupił, szafan. No mówiłem, że no on kupił i to zaraz przeznaczył na warsztat, na, na, na zajęcia. Nasiona zepsute. Tutaj można czymś zaparkować albo nasiona wysypać. To ja przez okno pokażę. Drabina. Tu nic nie ma, tu tu yy, wywaliło y, dziurę, jak coś. I tu mamy taczkę, yy, którą da się używać. Czasami się przydaje. A tu drzwi nie ma i Rafał postanowił yy, paletą przykryć. Bo kiedyś tutaj yy, były świnie, a potem nasiona. Beczka na kapustę. A tu są y, garaże na maszyny. Tu mamy y, wóz na zboże, możemy tym woz, y, zboże zwozić. A tu jest jeden traktor, który posiada na gospodarce. Ja posiadam, widzowie, krowy, Rafał posiada świnie. Dlaczego Rafał posiada świnie? Bo powiedział, że nie chce grać krowami, bo ponieważ woli inne zwierzęta wziąć oczywiście. Bo powiedział, jak póki mamy inne zwierzęta, to też trzeba oczywiście po, po, pograć nimi, poużywać właśnie te y, zwierzęta. Jak się ma zwierzęta? Rafał powiedział, że od krów trzeba oczywiście odpocząć, a dla mnie krowa musi być. Dlaczego? Bo to tradycja, u mnie taka tradycja polska. Tradycyjnie. Bez krów to nie jest gospodarstwo u mnie polskie. U Rafała są świnie, bo Rafał chciał coś innego, żeby bez przerwy tym samym nie grać. Bo Rafał chciał odpocząć i chciał inne zwierzęta, jak jeszcze mamy yy, zwierzęta. I Rafał chciał świnie, bo jeszcze nimi nie grał. I tutaj jest ten... Rafał ma jeden ciągnik, bo... Bo zawsze jednym ciągnikiem gra. Aby Rafał kupił drugi traktor.
To on nie zagra nowym traktorem, tylko będzie grał tym jednym. I, i cały czas jednym będzie pracował. A tato będzie leżał i leżał, leżał, a w końcu nigdy go nie użyje. Tutaj widzicie Urs, Ursa C trzysta czterysta jedenaście. Fajny, ulubioną kabiną Rafała. Tu mamy przejście. Baniak ciśnieniowy na wodę. Opony. Les, Rafał powiedział, jak leżą w, les, w, las, w lasach, albo byle gdzie, albo na łąkach rzucają, to czasami się zdarza, żeby mieć y, sprawne opony. I Rafał powiedział, a sobie wezmę, bo czasami się przyda do czegoś. Niemiec kup, y, Rafał kupywał, jak Niemiec płakał. Niem, Niemiec, Niemiec sprzedawał, jak Niemiec płakał, jak sprzedawał. Amazonę, siemnik zbożowy, dwuskibowy pług, drapacz, kultywator. Tutaj nie będę otwierał, bo mi się nie chce. Y, to jest chlewnia tu i ten na górę można wejść, jest drabina i też można rzucać kostki, słomy i siana. I też można maszyny tu parkować. Tutaj jest y, nowa, tutaj niedawno Rafał zamontował sobie silos na zboże, bo ponieważ ostatnio przyjechała firma taka jaka jest, taka jak była taka sama firma jak u Pipciu i Mieciu, właśnie na Woli Brunowskiej tam przywieźli. O P dwa tysiące opryskiwacz ruski, kurnik. Rafał nie ma kur, bo lis mu zeżarł. A świnie będą na następnym odcinku pokazane. Rower, dwa rowery ma, jeden taki sprawny do ogólnej jazdy do kościoła, do sklepu. Właśnie, albo pojechać do znajomych, coś tam porobić, albo miasto, a ten rower jest zepsuty. Ma y, beczki na paliwo puste. Beczkowóz na gnój. Agromet, maszyna samozbierająca słomy siana. Rafał postanowił przyczepą samozbierającą robić, bo nie chce beczk robić, bo powiedział, że woli na razie przyczepą samozbierającą i nie chce, na razie powiedział, że nie chce prasować. Rozrzutnik obornika. Tu mamy właśnie płytę obornikową. Oświn. Obornik się pojawia. I takie gospodarstwo Rafała jest. Rafał Sołtys L S tutaj mieszka.
Coś się zawiesiło. Chyba na oliwisto. Powiem mu. Ja przyjedzie. A tutaj kosiłem wczoraj właśnie rzepak. I też u Rafała pola się pojawiam, pokażę, które pole Rafała jest. To jest pole Rafała. A tam dalej to nie są Rafała pola. I będzie pole tam za gospodarstwem tak zrobione fajnie. I tu też pole będzie. I to co to pola wystarczy. Widzimy się u mnie na gospodarce. Chciałem powiedzieć widzowie, musiałem do domu przyjść, bo podniosłem, musiałem rosoła pewnie oczywiście zjeść i teraz będę wychodził i nagrywał moje gospodarstwo. Tutaj mam e, dom w klimacie perelowskim. Widać. Tapetę kupowałem nową i zamontowałem. Właśnie dywan turecki. Tutaj mamy kuchnię właśnie. O, tu jest kuchnia. Tutaj mamy widzowie salon. Tutaj y, siedzę sobie i oglądam telewizję, a telewizję, ten telewizor jest po modyfikacji. Zrobiłem telewizor dwudziestego pierwszego wieku, obudowa perelowska. I, i chciałem mieć dom tak, yy, nigdy nie robiłem w domu remont. Jak robię remont, robię remont w stylu y, perelowskim. Dlaczego? Bo lubię stare rzeczy, bo są lepsze i sprawne, a nowe szybko się psują. Te dzisiejsze. I lubię stare klimaty, bo lepiej się czuję. I ten dom jest stary, bo długo, długo na gospoda-, długo, długo jest. Właśnie. Tutaj mamy drzwi do łazienki. Tu na górę, tu mam pokój, szafę do ubrania, tu mam biuro i tam jest stolik z laptopem i sobie siedzę i montuję filmy Rafałowi. Rafał mi płaci, jestem jego montażystą. A tu mój zajebisty perelowski, prestiżowy dom. I przez to jak dużo miejsca było i musiałem kupić sobie sopkę na, sopę na narzędzia ogrodowe. Leciak, widły, widły do tura. Tu jak przyjeżdża ten, ja, jak to się mówi, muszę sobie przypomnieć. Bratanica przyjeżdża. Nie, bratanek przyjeżdża i tutaj, o tu bawię się, bawię się ja sobie chustem. Se z nudów, jak nie wiem co robotę. Bratanicy nie mam, tylko bratanka mam. Pług skibowy, kultywator, kosiarka rotacyjna. Niektóre maszyny są odremontowane, bo kiedyś wyglądało tutaj jakby złomowisko było. Ja posiadam sobie psa, ładnie kurnik. Mam Ostatnio nakarmiłem. Ubrania właśnie tutaj są. Altanka. Można sobie grilla zrobić, usiąść i pogadać z znajomymi. Opony. Wczoraj zakupiłem obsążnik Władimierec T dwadzieścia pięć. Bardzo długo na gospodarce tutaj u mnie jest. Prawie od y, z czasu P R L u. Strumyk pięć trzysta pięćdziesiąt L. Rozsiewacz nawozu. Sipma, pras, yy, pr, yy, prasa kostkująca, yy, kop, kopaczka do ziemniaków, nowy silos, yy, różne nawozy. <laughs> Mój nowy nabytek dzisiaj zakupiłem. Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć A, fajny, duży. I, i niedługo chcę zakupić dużą, yy, dużą albo średni kultywator w stylu perelowskim. Taki styl lat osiemdziesiątych i prasę y, rolującą sobie kupić, bo będę y, belki robił na duże, bo mam duże pole, tam gdzie kosiłem rzepak. Karcer, myjka ciśnieniowa, beczka na mleko i wodę sobie wożę, taki wóz, wóz konny. Sie, nie wóz, yy, siewnik konny, no, właśnie do, do siania. Sadzarka ziemniaka, talerzówka, przetrząsarka, zgrabiarka, to jest do tego, oto ten, to, to, to jest do z-, zgrabiania, a bez tego jak zejmę mam przetrząsarkę Ursus C trzysta dwadzieścia osiem, Unia Pilmot czterysta, opryskiwacz. Dzisiaj y, opryski robiłem na pole ziemniakami, bo drugie pole ziemniakami mam. Właśnie i tam musiałem pryskać te chwasty. Tutaj mamy, widzowie, krowy. Tu obora dla krów. Te małe drzwi to są krowy. Nowy nabytek. Wczoraj zakupiłem kruchowiak yy, pan do zbierania. To jest yy, zbieraczka taki na taśmociąg do ziemniaków. Autosanka po remoncie. Ursusy. trzydzieści trochę by nią. To jest rozwzorowane jak ma mój znajomy w ralu. Jest właśnie fajny. Taki znajomy. I chciałem bardziej koła felgi, obsążniki też z koła, żeby bardziej żółte były. Tutaj się pojawia obornik, strych. Nie. Jak to się nazywa? To wygląda jak bunkier, widzowie. Otwieram, wchodzę i to jest piwnica na ziemniaki.
Lajkuj, komentuj, udostępnij, subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Również Rafała zasubskrybuj, bo u Rafała to ogląda ta. Płyta obornikowa to jest obornik, bo ja sypnąłem stamtąd. Aut, wóz, rosie, y, ten rozrzutnik. I tu mamy beczkę na gnojowicę. Tutaj gnój mam. Ale go wyładowałem na, na łąkę. A tutaj bardzo piękny bizon. Bizon super. Nie pamiętam, co to za model, bo zapomniałem. I header do bizona. I rower. Mam dużo rowerów. Bo to bo inni ludzie przychodzą do mnie i zapominają o ten rower. Like, lajkuj, komentuj, udostępnij Rafała Sołtysa L S. Bo ten film był nagrywany u Rafała Sołtysa L S. A tu jest cztery na cztery napędem. Ten Ursus. Bardzo mocny. Bo chciałem coś mocnego mieć na gospodarstwo. Bo jak się ma duże pole, trzeba mieć mocny traktor, żeby dał radę. I zapraszam na kanał Damian O P dwa dwa jeden, link w opisie i wszystko co tam ma, taj fanpage i grupę. Elo, trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się jak teraz będzie Rafał. Rafał pojechał do miasta, zakupi kamerkę GoPro i dla was nagra odcinek. Nara.